Bank otwarty teraz.
Dziękuję bardzo.
Jan Krzysztof Bielecki z polityką wspólnego ma teraz niewiele, to jego majowe wystąpienie z okazji pięciolecia Polski w Unii Europejskiej. A na co dzień przez ostatnie 6 lat w tym warszawskim biurowcu Bielecki pełnił funkcję prezesa PKO SA, banku obsługującego 5 milionów klientów.
To były dobre lata. No oczywiście możemy powiedzieć tutaj, że kryzys jakby wymógł pewne cięcia, pewne ruchy, które trzeba było zrobić, trzeba było wykonać. I tutaj Jan Krzysztof Bielecki się sprawdził tak naprawdę.
I tylko w zeszłym roku na fotelu prezesa zarobił 4,5 miliona złotych. Jednak nie pieniądze, a polityka mogą być teraz dla niego priorytetem. Na tym polu ma doświadczenie. W 1991 roku pełnił funkcję premiera. Gdyby teraz Donald Tusk zawalczył o prezydenturę, Bielecki mógłby ponownie zostać szefem rządu.
Byłby to najlepszy premier, lepszy jeszcze od Tuska, dlatego że ma doświadczenie i to w Polsce, i za granicą.
Taki scenariusz krytykuje opozycja.
Zamienił stryjek siekierkę na kijek. Złego premiera zamieniłby jeszcze gorszy. Pamiętamy afery liberałów, których przywódcą był Jan Krzysztof Bielecki.
Politolodzy spekulują też nad innymi wariantami rozwoju sytuacji.
Tutaj są możliwe bardzo różne konfiguracje, na przykład to, żeby Jan Krzysztof Bielecki kandydował na prezydenta.
To pozwoliłoby Donaldowi Tuskowi zatrzymać tekę premiera i uniknąć konfliktów z głową państwa, a także wyjaśniałoby niedawne propozycje ograniczenia konstytucyjnych uprawnień prezydenta. Sam Bielecki nie komentuje spekulacji dotyczących swojej osoby.
Jest osobą, na którą jest wielki, wielki popyt, ale myślę, że jest jednocześnie tak dojrzałym politykiem, z tak wielkim doświadczeniem, że każdą decyzję będzie podejmował w sposób szalenie ostrożny.
Platforma o planach wobec Bieleckiego mówi niechętnie.
Chcielibyśmy zagospodarować wszystkie osoby, które mają doświadczenie, potencjał i tego rodzaju wiedzę, jaką Jan Krzysztof Bielecki ma.
Bielecki formalnie ze stanowiska odejdzie 11 stycznia.
Istotne z punktu widzenia przyszłości banku, jego akcjonariuszy oraz klientów jest to, kto teraz i w jaki sposób pokieruje tym bankiem i na jakie tory będzie go prowadził.
Jedno jest pewne, piłka wciąż w grze, a Bielecki raczej prędzej niż później ujawni swoje plany na przyszłość. Robert Wiśniewski, Telewizja Biznes.